Pytanie o zmiany w zakresie Sądu Najwyższego i sądownictwa to tak naprawdę pytanie o niezależność sądów. Myślę, że wielu z Was to hasło nic nie mówi. Nie interesuje Was temat niezależności, nie wiecie, co, co to Wam daje. Ale tak naprawdę każdy z Was, każdy z nas może mieć sprawę w sądzie. To nie jest żaden problem. Możemy przejść krzywo na pasach, możemy napić się piwa nad Wisłą, wreszcie możemy wejść do parku z psem. Trafimy wtedy do sądu i ten sąd będzie decydował o naszej przyszłości, o tym, czy zostaniemy uznani za winnych popełnienia wykroczenia, czy nasze prawa zostaną uznane. W sytuacji, w której on nie będzie niezawisły, nie mamy żadnej gwarancji, że orzeczenie, które zostanie wy-, które wyda ten sąd, będzie miało merytoryczny charakter, że ono zostanie oparte na prawdziwych przesłankach, a nie na widzimisię polityków.